Dobry wieczór. Na kanale Era Wodnika mały zastój. Mamy trzeci dzień stycznia. W Rosji są przesunięte święta, te tak zwane prawosławne, więc może dlatego. Rok 2025 zmieni wszystko. To jest audycja z wczoraj. Wczoraj się ona ukazała i tego jeszcze nie czytałem. Witam Was, kochani. Aby uporządkować ten świat, potrzeba będzie co najmniej 3 lata, ale wszystko zaczyna się już teraz. Rok 2025 będzie wyglądał dość chaotycznie, ale to tylko rezultat naprawiania świata. Dotarliśmy do granicy, mieszkaliśmy w pudełku zwanym zbiorowością. Mogliśmy ozdobić swoją przestrzeń tak, jak nam się podobało, ale ściany pudełka nadal nas ograniczały. Teraz pudełka już nie ma. Na początku wydaje się, że zapanował chaos, ale stopniowo wszystko się zmieni. Kiedyś było niebezpiecznie, a nawet nie dawało się żyć daleko od standardu. A teraz istnieje sposób, aby uczynić świat lepszym miejscem. Każdy teraz może odwrócić wzrok albo zakopać się w ziemi. Teraz każda podróż jest indywidualna. Zmieni się wszystko, co uważamy za fundamentalne. Pieniądze, religia, lekarstwa, jedzenie. Ten rok będzie pełen zmian. Na tym etapie lepiej budować swoje wewnętrzne połączenie i kwestionować wszystko, co przychodzi z zewnątrz. W ciągu kilku następnych lat intuicja i przenikliwość będą się stawać coraz bardziej aktualne. Rok 2025 przyniesie na świat niezbędne globalne zmiany, zapewnia Era Wodnika. Wdzięczność Wam wszystkim. Ja jeszcze uzupełnię, wspomniałem tak zwane prawosławne święta, ponieważ jest to termin zawłaszczony ze starosłowiańskich obyczajów. Świat prawi, prawosławny, sławienie świata prawi, czyli świata przodków. To, co tam się dzisiaj nazywa prawosławny, to są te jezuskowe mądrości, krzyżowe ściślej mówiąc, bo oni z mądrościami Jezusa tam niewiele wspólnego mają, tak jak i te nasze kościółkowe tam tradycje. No, nauczanie Jezusa to jest taki uproszczony wiedyzm, czyli nasza nauka. A z tego wszystkiego zrobili jakieś ukrzyżowanie, czyli kult śmierci. No i czczą sobie faryzeusze zwycięstwo nad naukami Jezusa tak naprawdę. Czyli jest to zwykły kult satanizmu.
I z tymi obrzędami picia krwi i jedzenia ciała ludzkiego. W każdym razie Sławianie prawi to są nasze obyczaje Sławianie. Ktoś mi mówił, żeby mówić Sławianie, a nie Słowianie. Słowa mają zawsze wiele znaczeń, także tak ortodoksyjnie podchodzić do tego ja nie podchodzę. Poza tym ci, którzy tak się upierają przy tych słowach, to są bardzo często ludzie wcale nie słowiańskiego pochodzenia. Bądźcie ostrożni. Liczą się tak naprawdę intencje. No, patrzcie na polityków. Mogą gładkie słówka mówić i one będą kłamliwe. No i co z tego? Jakie ma znaczenie takie słowo, mimo że poprawne?